Witajcie! W dniu, w którym to nagrywam, mamy Mikołajki, niedługo będzie Boże Narodzenie, a więc pora, żeby porozmawiać o jedzeniu w czasie świąt. Chociaż internet aktualnie zalany jest informacjami na temat tego, jak się nie przejeść w święta, jak nie przytyć w święta, jak w czasie świąt cieszyć się jedzeniem i czasem z bliskimi bez wyrzutów sumienia. Wokół słyszymy: spróbuj wszystkiego po trochę, weź tylko jeden kawałek sernika, wyjdź na spacer, nie myśl ciągle o jedzeniu, nie licz każdej kalorii, odpuść trochę. Nie dieta w święta jest najważniejsza, a czas z bliskimi, wyluzuj. Zachowaj umiar i wszystko będzie dobrze. Dla niektórych te rady brzmią jednak nie tyle jak dobre wskazówki, a ciężkie zadania do wykonania. I mam tutaj na myśli osoby z zaburzeniami odżywiania, z tendencją do objadania się i wszelkimi trudnościami w kontroli jedzenia, dla których hasło zjedz tylko kawałek ciasta to olbrzymie wyzwanie, które spędza im sen z powiek. Dlatego tym osobom chciałabym dedykować ten odcinek i przekazać tutaj trochę wskazówek, które pozwolą im przetrwać okres świąt, w którym na każdym kroku spotykamy się z dużymi ilościami smakowitego jedzenia. Pierwsza moja wskazówka to zastanów się, jaka jest dla Ciebie optymalna wersja świąt. Zanim wejdziesz w utarte schematy i spędzisz cały dzień u babci, cioci czy znajomych przy obficie zastawionym stole, zastanów się, czy to jest coś, co Ci służy, czy to jest coś, czego właśnie teraz chcesz. Takie sytuacje mogą naprawdę nie pomagać Ci w rozwiązywaniu Twoich problemów z odżywianiem. Pomyśl więc, jak inaczej możesz spędzić te święta. Wiem, że wybór jest niełatwy, bo święta to czas, który spędzamy z bliskimi. Ale może zamiast spotkań przy jedzeniu umówisz się z kimś na spacer albo wpadniesz na obiad, ale zaraz potem wrócisz do domu. Chodzi o to, że długotrwałe siedzenie przy zastawionym stole to jest ta najbardziej niebezpieczna z punktu widzenia problemów z kontrolą odżywiania sytuacja. Oczywiście unikanie spotkań towarzyskich i pokus żywieniowych to nie jest rozwiązanie na wszystko. Pozostawiam Ci do przeanalizowania, na ile jesteś w stanie ograniczyć takie sytuacje. A teraz skupmy się na tych momentach, kiedy już znajdziesz się razem z innymi przy zastawionym stole, jak wtedy poradzić sobie, jak uniknąć napadów objadania. W zależności od tego, jak dokładnie wyglądają Twoje problemy z odżywianiem, czy jesteś w trakcie ich terapii, na jakim etapie jest ta terapia, na ile te problemy są nasilone, możesz przyjąć tutaj różne strategie.
Jeśli czujesz, że jesteś w stanie pracować nad tak zwaną elastycznością żywieniową, spróbuj to zrobić. Chodzi tutaj o to, że osoby z problemami w kontroli jedzenia najczęściej dzielą produkty na dozwolone i zakazane, na dobre i złe, tuczące i nietuczące. I jeśli również taki podział jest w Twojej głowie, to nic dziwnego, że po zjedzeniu czegoś, co kojarzy Ci się z produktem tuczącym, wpadasz w panikę i reagujesz napadem objadania. Jeśli więc wcześniej przygotujesz sobie plan, w którym ustalisz, że w ramach określonej kaloryczności, w ramach jakichś przyjętych zasad żywieniowych zjesz to, co oferuje nam świąteczny stół, to być może wtedy faktycznie zaakceptujesz tego typu potrawy i po zjedzeniu kilku kawałków nie skończy się to napadem objadania. Zachowasz poczucie kontroli i wszystko będzie w porządku. Zdaję sobie sprawę jednak, że to nie jest łatwe zadanie i w wielu przypadkach osoby z zaburzeniami odżywiania wcale nie są gotowe do tego, żeby sięgać w umiarze po produkty, których się boją, które kojarzą im się z produktem tuczącym, wysokokalorycznym, takim jak na przykład ciasto. I tutaj potrzebne będą inne strategie. Zastanów się więc, na jedzenie których produktów masz gotowość, a z których jednak zrezygnujesz, przynajmniej na razie. Pomyśl, które produkty sycą Cię bardziej, a które wzmagają apetyt. Moja pacjentka na przykład powiedziała, że jej najbardziej sprawdzoną strategią jest jedzenie obiadu podczas wszelkich przyjęć. Kiedy zjada obiad, potem nie ma problemów z zachowaniem umiaru w przekąskach albo w ogóle już ich nie je. Natomiast kiedy zaczyna od przekąsek, to robią się z tego bardzo duże ilości, często niekontrolowane i dochodzi wtedy do napadów objadania. Czasem problemem jest to, że jakieś danie smakuje Ci za bardzo i trudno Ci przestać je jeść. W takiej sytuacji możesz zastanowić się, co z tym zrobić. Czy chcesz zrezygnować z takich produktów, przy których tracisz kontrolę? A może nie ma takiej konieczności i jesteś w stanie jednak opracować jakieś strategie, które pozwolą Ci zakończyć jedzenie tak, jak planujesz. Na przykład możesz zastanowić się nad tym, co dokładnie zrobisz po zakończeniu posiłku. Jakaś aktywność, która odciągnie Cię od jedzenia. Może umów się z kuzynem, że pójdziecie na spacer zaraz po tym, jak zjecie. Albo ustal, że właśnie wtedy wyprowadzisz psa. Wyjdź chociażby do drugiego pokoju, pomyśl o czymś innym, zajrzyj do telefonu, odwróć uwagę w jakiś sposób. Najtrudniej jest siedzieć i powstrzymywać się przed dokładką.
Zbadaj też, czy jest taka możliwość, żeby jakieś danie, które Cię kusi, zniknęło ze stołu. Być może, jeśli wszyscy już zjedli, to nie ma takiej konieczności, żeby jakaś potrawa wciąż leżała na stole. Zaproponuj więc gospodarzom, że wspólnie poznosicie do kuchni to, czego już nie jecie. Jeśli natomiast nie ma takiej możliwości, żeby to, co bardzo Cię kusi, zniknęło z Twojego otoczenia, a jednocześnie czujesz, że tracisz kontrolę nad jedzeniem, to nie ma wyjścia. W takiej sytuacji Ty musisz zniknąć, oddalić się przynajmniej na chwilę od pokusy, przeczekać, aż ochota na objadanie minie. Kolejnym czynnikiem, który utrudnia zachowanie kontroli nad jedzeniem w trakcie imprez, jest alkohol. Jeśli więc stawiasz na cel pod tytułem Święta bez objadania, zastanów się nad tym, żeby poważnie ograniczyć ilość wypijanego alkoholu albo całkowicie z niego zrezygnować. Warto też zastanowić się wcześniej, jak zareagujesz w sytuacji, kiedy ktoś będzie Cię namawiał do jedzenia więcej niż chcesz. Pamiętaj, że jeśli będziesz mieć do czynienia z jednej strony z kuszącym jedzeniem, a z drugiej strony z ciocią, która zachęca do tego, by jeść bez limitu, to może być to dla Ciebie bardzo trudna sytuacja, dlatego zastanów się wcześniej, jak wtedy zareagujesz, co dokładnie cioci odpowiesz, tak żeby to brzmiało z jednej strony stanowczo, a z drugiej strony uprzejmie. Tutaj kłania się umiejętność asertywnego odmawiania i kiedyś może powiem o tym tutaj więcej. Dzisiaj natomiast sygnalizuję, jak ważna jest to umiejętność, jeśli mówimy o zachowaniu umiaru w jedzeniu w trakcie świąt. Dobrze jest też mieć przemyślane, jak zareagujesz wtedy, kiedy gospodarze zaproponują Ci wzięcie ze sobą jedzenia na wynos. Czy zgodzisz się na to, czy też nie? Co zrobisz z jedzeniem, które zostanie zapakowane? Zdarza się, że ludzie walczą o zachowanie umiaru w trakcie imprezy i odnoszą sukces, ale jeśli pokusa jest zapakowana na wynos, to wtedy jest tego już dla nich za dużo i zdarza się, że tracą tą kontrolę potem w domu. Także tutaj warto to przemyśleć. Niektórzy znowu dzięki temu, że dostają coś na wynos, mają poczucie, że w trakcie imprezy nie muszą jeść wszystkiego naraz. Jutro też będzie możliwość zjedzenia tych pyszności i to sprawia, że łatwiej jest im nie zjeść za dużo w trakcie imprezy. Także tutaj podejście może być różne. Pomyśl, jaka opcja jest dla Ciebie dobra. I ostatnia kwestia. Czas świąt to dla nas wyzwanie nie tylko jeśli chodzi o kontrolę odżywiania, ale także niejednokrotnie trudny moment, jeśli chodzi o nasz wizerunek ciała. Zdarza się bowiem, że długo niewidziane ciocie i wujkowie w czasie spotkań rodzinnych zaczynają oceniać, kto jak wygląda, zaczynają mówić, kto schudł, a kto przytył.
I osoby wrażliwe na tego typu komunikaty mogą w tym momencie poczuć się bardzo wytrącone z równowagi. Niejednokrotnie słyszałam, jak ktoś opowiadał, że pod wpływem takiego pseudokomplementu tracił kontrolę nad jedzeniem, objadał się. Pamiętajmy, że kwestia wizerunku ciała i zachowań żywieniowych w zaburzeniach odżywiania jest bardzo silnie ze sobą związana. Jeśli więc czujesz, że dane towarzystwo to nie jest najlepszy pomysł dla Ciebie na święta, to może zrezygnuj z takiego towarzystwa. Może poproś wujka czy ciocię, żeby nie oceniali Twojego wyglądu, ale jeśli uważasz, że taka prośba nie jest możliwa albo nie zostanie spełniona, to faktycznie rozważ, czy tego typu towarzystwo, tego typu sytuacje to jest najlepsza dla Ciebie opcja w te święta. Jeśli ktoś doświadcza problemów z kontrolą odżywiania, to nie ma co tego lekceważyć. Trzeba przemyśleć, jakie sytuacje wytrącają taką osobę z równowagi i naprawdę ich unikać. Nie chodzi o to, żeby spędzać święta w sposób tradycyjny. Chodzi o to, żeby spędzać święta w sposób, który zapewni spokój, dostosowany do własnych potrzeb. Jeśli nie potrafimy złapać dystansu do tego, że ktoś ocenia nasz wygląd, to po prostu zastanówmy się nad tym, czy nie zrezygnować z takich spotkań. Może kiedyś, kiedy złapiesz dystans do tego typu komunikatów, przestaną być one problemem, nie będziesz tak uważnie podchodzić do kwestii tego, jakimi osobami się otaczasz, ale dzisiaj dostosuj te święta do swoich potrzeb, zaakceptuj to, że może coś być dla Ciebie zbyt trudne i zorganizuj je w taki sposób, jaki przyniesie Ci spokój. I tego Wam wszystkim życzę.